Witam serdecznie, widzę, że sąsiad zgonił, właśnie przyjechałem, to i my zgonimy. No nic na to nie poradzimy. Trochę popadało. Kurwa mi się jeszcze wywalił. No wypadł, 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 nie ma ściemniania. Tu jeden jakiś widzę, że myśli, że go minie. No nie, nie. Tu żeby się nie wywalić. No wypadł, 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 wypadł. No wypadł, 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 wypadł. Dobra. Heja banana, jak to mówią. Sąsiada już ładnie w górze. No to lecimy i my. O, mokra szmata. Można sobie wiechę połamać. To są moje czempiony. Byłem się w Nowym Dworze, kupiłem sobie, znaczy kurwa, w Halinowie kupiłem sobie taką skrobaczkę o, do podłóg. Brzuch duży, to żeby się nie chylać za bardzo. Coś tam usiadło na dachu? Nie, jeszcze nie przynajmniej. U, mokra. Pomachać trochę, żeby <clears throat> Pozabezpieczałem, żeby nie pękała taką taśmą izolacyjną. E, już. Pierwsza sztuka, nie. Daliśmy radę ją podnieść jeszcze. Nie, za ciężko. Nie na moje dzisiejsze. Nie ma siły tyle. Weźmiemy tą cieńszą. O, ale woda też. No. Jest jeden przeciwnik. Chyba dzisiaj sam na razie. Ale to niemożliwe. Zaraz będzie cześć, cześć. Nie może być jeden. Nie wierzymy w to. No, sąsiadowe już siadają. A moje jeszcze trochę muszą pochodzić. Ktoś zgonił, zgonił przede mną z minutkę, dwie maksymalnie. Psy szczekają, już ktoś musi jechać rowerkiem. Tu są takie pieski u sąsiada, które dają znać, że ktoś jedzie. Cześć! O, tutaj są dwie kubki moje. Wyższe i niższe jak zawsze. Pięknie bez gwizdeczka idzie, co? Od niego z dachu jeden mój się urwał jest. Ale no jeden to... No dobra, ten dół musi padać, no co poradzę. To są moje spady.
Także już są we dwóch przeciwnicy. Będzie trzech. Także trzy są już w plecy. Dobrze. Nie chcą chodzić w górze. Że im. Także już jest poniżej pięciuset. Pewnie czterysta dziewięćdziesiąt. Ale tamte no dobrze dają. Bo sąsiada są tam poszły. O, teraz się może złapią z tymi sąsiadowymi dobrze do nich. Nie. Znaczy złapać to się złapią na pewno, tylko że chwila jeszcze. Jest i trzeci zawodnik, przeciwnik. Dobrze. Siema. Takich białków to bym sobie może jeszcze przyniósł, bo będą, będzie zawsze brakować setkę takich białasów. Byłem nawet w Halinowie, patrzyłem, ale nic nie było. Był lot Budapesztów, ale nawet się nie pytałem. To, to. Tych wariatów to ja nie chcę. Dolniachy. To to są zdolne gołębie, ale żadnego na dachu i żadnego tutaj. Dobrze. Dobra. Na chwilę położymy. Trzeba statyw ten najlepszy na świecie zamontować.
Kupiłem znaczniki jeszcze. B-kompleks, aminosol. Jak mają troszeczkę. Jeszcze nie siadają, to popatrzymy. Raz, dwa na trzy kubki. Mówię tam setkę, mówię, nie przynoszę, nie przynoszę, ale to jak nie ma świeżych, to jest nuda. No i trzeba przynosić, bo straty są non stop, także powstrzymamy się z przyniesieniem do... Nie wiem, ile musi być ich. Powiedzmy do czterystu. I sobie przyniosimy ze stóweczkę no, do zabawy. To są groszowe sprawy, także zabawa musi też być. Myślę, że po cztery do piątki takich białasów to idzie kupić. Chyba że ciemne się trafią same, to też w tych pieniądzach to też się weźmie, ale na pewno nie żadnego wariata. Żadnego koloru, już nie chcę żadnego Budapeszta. Myślałem, że bury, ale to nie, nie bury jednak. Tak liczę z każdej ścinki pięć siedem w plecy. Także jeszcze z dziesięć dwanaście dni, bo to jedna ścinka dziennie, znaczy jedno ganianie ścinek. No, o, złapały się, nie? Myślałem, że się złapały. Bo ścinek to przy jednej ścince, przy jednym ganianiu jest pięć sześć. Łapią się, rozrywają, łapią, rozrywają i tak w koło. Coś tam w dachu jeszcze u sąsiada pewnie jest. Ciekawe tylko, czy wytnie.
Jak zwykle rozwaliły się na milion pięćset stad. Ja nie wiem, chodzić, po, chodzić potrafią w kupie, a siadać. Tak jak widzicie, jak trzy siada naraz, to już tak jakby lot usiadł. Chodź, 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 chodź. Nie ma nic. Jak zwykle. Albo jeden, albo zero. No ale mówię uczciwie, co to, co mi za różnica, przecież powiedzieć, że dziesięć. Chodź, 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 chodź. No, nie domknąłem i włażą pojedynczo te asy. Tym, co się latać nie chce. Mm, trochę popadało.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jeszcze taka kupeczka została. Myślę, że nie wiem, ile kosetki. No ale jest i teraz przy tych ostatnich, tych, chociaż nie do zera, bo widzę, że jest sąsiadowy jeden.
Jak zwykle się przewrócił. Dziadostwo. Jeden jest, także limit. <laughs> Norma wyrobiona, nie limit. No jeszcze kopy chodzą. Tu są te, tu są moje, tam dalej jeszcze sobie poszły. Trochę się bawią. O, tak to wy mi nie róbcie. No już jest dwadzieścia minutek. Wiecie, ja to mam takie zmienne zdania, że nie przyniosę, nie przyniosę, na pewno nie przyniosę, a później jakoś tak nudno, jak się nie przynosi. Tu są te, a te górne chyba tu się złapały, bo nie widzę ich. Bo przysz, przyjść to widziałem, że chyba przyszły. Ja chętnie tam takich bocianów bosych. O! To by było fajne gołąbeczki. Poparzyłbym z tymi jasnymi, co są w domach, w domu. Byłyby piękne szyjaczki.
Także były dwa krakowiaki, już krakowiaka słyszałem, że jednego nie ma, bo wwalił się pod zaciąg. Znaczy z tego co wiem, to na razie cztery. Z tego co wiem, a ile tak naprawdę, no to nie mam pojęcia. Ale liczę tak siedem, osiem z każdej ścinki. No jak siadają pięknie, w kupie umiały zejść w dach, ale już usiąść to są duże problemy. Teraz zeszły w dach, ale czy to coś usiądzie? Czy będzie znowu na trzysta? Znaczy, to, że usiądą, to nie wierzę na raz. Ale mam nadzieję, że chociaż już od dachu nie odejdą. Tam bokiem jeden, ale tam, tam nie usiądzie z nimi na pewno. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No, wycięły. Jeszcze niech tą parę usiądzie. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nic nie widać. Także tak. Norma wyrobiona, jeden i wystarczy. To w kupie usiadło, to tam zawsze jak jeden więcej, dwa by się pomyliło, a tak to latają klepaki. Dobra, budę otworzyć. Niech ważą, no i jedziemy już dzisiaj. Może wieczorem. No to może.
No i dobra. Tym razem dwieście procent na normy. No i ten to jest z tych starych. Bo to jest z tymi dwoma obrączkami. Po dwie na nodze. Taki lot kiedyś kupili. I to z tego lotu jest asior. No, życie. Tu na tych odległościach niestety moje się częściej mylą niż ich. Ale to już. No na pewno są lepiej wyganiane. Moje są ganiane, tak jak widzicie, raz dziennie. No zdarzy się kiedyś tam dwa. A ich dwadzieścia dwa. To jest ta różnica. Podstawowa zresztą. Parę sztuk chodzi w górze. Także myślę, że coś i mojego. No dobra, nie będę marudził. Dwa są. Niech siada reszta, jest godzina dziewiąta dwadzieścia cztery. Przed dziesiątą stąd muszę spadać. Pozdrawiam serdecznie, na razie trzymajcie się, cześć.